Dla wielu może być to szokujące, ale nie samym strzelaniem żyje człowiek, dlatego ja jestem aktualnie na wakacjach. I mimo że nie mam dostępu do strzelnicy, ani nie mam ze sobą szafy z bronią, to chciałbym nagrać taki krótki film na temat uprawnień prowadzącego strzelanie. Czy takie uprawnienia warto zdobyć i co one nam dają? Zapraszam. Kwestię uprawnień prowadzącego strzelanie określa nam wzorcowy regulamin strzelnic, zatwierdzony tam jakimś rozporządzeniem ministra spraw wewnętrznych i administracji. Nie mam tu tych punktów wszystkich, ale to sobie możecie sprawdzić. I według tego dokumentu prowadzący strzelanie jest to osoba, która odbyła przeszkolenie w zakresie prowadzenia strzelania oraz udzielania pomocy medycznej w jednostkach organizacyjnych Policji, Straży Granicznej, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Straży Więziennej, Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej, Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego, Ligi Obrony Kraju lub Polskiego Związku Łowieckiego. Prowadzący strzelanie według tego aktu prawnego odpowiada za bezpieczeństwo użytkowników strzelnicy oraz ich osób towarzyszących. Prowadzący strzelanie wyznacza stanowiska strzeleckie dla strzelających i miejsce bezpiecznego pobytu dla osób towarzyszących oraz prowadzi książkę rejestru pobytu na strzelnicy. Ten sam akt prawny mówi nam, że poleceń prowadzącego strzelanie trzeba ściśle przestrzegać. Może on wydać komendy do wyjęcia broni, rozpoczęcia czy zakończenia strzelania, rozładowania broni i inspekcji, czy ta broń jest rozładowana. Mimo że polskie prawodawstwo również w tej kwestii nie jest takie do końca jednoznaczne i jakieś tam pole do jakieś tam polemiki zostawia, to według mnie prowadzący strzelanie musi być według tych przepisów zawsze i to on ponosi odpowiedzialność prawną za wszelkie szkody, które się wydarzą podczas tego strzelania. I nie ma tutaj znaczenia, czy strzela jedna osoba, która posiada pozwolenie na broń i strzela ona ze swojej broni, czy strzela wiele osób, zawsze prowadzący strzelanie musi być. Teraz, czy warto takie uprawnienia prowadzącego strzelanie sobie wyrobić? Jeżeli strzelacie z jakiejś zamkniętej strzelnicy w środku miasta, która jest otwarta 7 dni w tygodniu i tak naprawdę zawsze, kiedy macie ochotę tam przyjechać, to tam będzie ktoś z obsługi i będzie wam to strzelanie prowadził, to takie uprawnienia może nie do końca będą dla was jakoś tam szczególnie konieczne. Jednak w sytuacji, kiedy na przykład wasz klub jest mały, kiedy wasza strzelnica nie jest otwarta codziennie, a macie na przykład na tyle w porządku prezesa, że na przykład udostępni wam klucze na strzelnicę, żebyście po prostu mogli sobie w dogodnych dla was godzinach przyjść postrzelać, albo na przykład kiedy wasz klub ma jakąś otwartą strzelnicę poza miastem, gdzie nie ma gdzie nie ma stałej obsady, nie ma obsługi z uprawnieniami, albo nawet jeżeli macie swoją prywatną strzelnicę, albo jedziecie do kolegi, który ma prywatną strzelnicę. W każdym razie, w każdym z przypadków, kiedy strzelacie na strzelnicy sami, kiedy nie ma obsługi z odpowiednimi uprawnieniami, a tym bardziej kiedy chcecie zabrać kogoś na strzelanie, kto nie ma kompletnie uprawnień żadnych, nie ma pozwolenia na broń nawet, i chcecie z nim postrzelać na strzelnicy, gdzie nie ma nikogo, to uprawnienia prowadzącego strzelanie będą konieczne. I nie ma znaczenia, czy jesteście żołnierzem, czy jesteście policjantem, czy macie broń od 10 lat. Musicie mieć uprawnienia prowadzącego strzelanie. Teraz jak zdobyć takie uprawnienia prowadzącego strzelanie, jeśli już byście chcieli to zrobić? Dla takiego zwykłego cywila najłatwiej jest się zapisać na jakiś kurs prowadzony przez Ligę Obrony Kraju albo przez Polski Związek Strzelectwa Sportowego. Ja sam robiłem uprawnienia prowadzącego strzelanie w Lidze Obrony Kraju. Tak mniej więcej wygląda taka legitymacja. PZSS ma, z tego co wiem, bardzo podobny. I teraz jak wygląda taki kurs? W moim przypadku kurs był dwudniowy, po 8 godzin. Pierwszy dzień to były zajęcia teoretyczne. Zaczęliśmy od wszystkich aspektów związanych z pierwszą pomocą medyczną, począwszy od opatrywania skaleczeń po nagłe zatrzymanie krążenia. Naprawdę w moim przypadku ten kurs był naprawdę solidnie przeprowadzony. Następnie po zagadnieniach pierwszej pomocy były kwestie czysto takie broniowe, od budowy broni przez rodzaje amunicji po jakieś techniczne aspekty funkcjonowania broni. I takie też praktyczne porady prowadzących na temat samego prowadzenia strzelania. Drugi dzień był tak naprawdę praktyką na strzelnicy, gdzie prowadzący dali nam taką praktyczną lekcję tego, na co zwracać uwagę podczas prowadzenia strzelania, na co uważać, jak radzić sobie na przykład z zacięciami broni. A cały kurs był zakończony egzaminem. I teraz wiadomo, że jakość takiego kursu czy treści, jakie zostaną na nim przedstawione, zależą w największej mierze tak naprawdę od prowadzącego czy firmy, która prowadzi taki kurs. Mój był naprawdę świetnie przeprowadzony i szczerze muszę przyznać, że gdybym miał możliwość zrobienia takiego kursu nawet bez uzyskania tego papierka prowadzącego, to naprawdę ja bym na ten kurs poszedł, bo dowiedziałem się na nim naprawdę mnóstwa przydatnych i ciekawych rzeczy. I tak podsumowując, naprawdę uważam, że bez względu na to, w jakiej sytuacji jesteście, ile strzelacie, to myślę, że taki kurs naprawdę warto zrobić. Może nawet nie dla tego dokumentu, bo może go nawet nigdy nie użyjecie, ale naprawdę możecie zdobyć na takim kursie naprawdę solidną wiedzę, która wam się przyda po prostu w przyszłości. No a przy okazji macie dokument, który jeżeli macie możliwość strzelania na otwartej strzelnicy, na przykład jeżeli macie możliwość na nim podjechać sami i postrzelać, czy zabrać kogoś, żeby z nim postrzelać, to jak najbardziej takie uprawnienia to jest świetna sprawa. Także polecam. Jakbyście jeszcze jakieś pytania mieli, to piszcie, ja postaram się w miarę możliwości odpowiadać.
I ja wracam do wypoczynku i Wam też również życzę, jeśli jesteście na wakacjach, wypoczywajcie, jak nie, to miłej pracy Wam życzę. Do zobaczenia.